osiemdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. A ty ile płacisz?
Idziemy to zanieść córce naszej.
Jeśli objawy przeziębienia nasilają się w nocy, Vicks VapoRub to ulga trzy w jednym. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Coś być chociaż.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks VapoRub.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za siedem złotych.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Kuromi. O, dziękuję. Jezus Maria, przecież to są słuchawki za trzy tysiące.
Czy P Z U naprawi auto tylko jak ty je uszkodzisz? Przecież jak uszkodzi je sarna, łoś, dzik.
Mm. Lasie?
Czy ja, czy dzik, P Z U pomoże.
Jeszcze ubranko.
Z P Z U Auto zyskujesz szeroki zakres ochrony i assistance w pakiecie.
Zaraz to są.
Na miłe chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent kawy Eduscho Family.
Ja mam sprzątać? Masz. Mm.
Sponsorem programu jest Farmowit, polski producent Cholestenu Plus.
Mm.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodów i telewizji Play.
To ty dostałaś ten prezent, więc ty sprzątasz. Mama. Nie, to nie ode mnie prezent. To wszystko od twojego taty wymarzonego, który... Dzięki. Serio. Takie głupoty mi kupujecie. Myśleliśmy, że się ucieszysz. Po drugie, kiedy ja miałam urodziny? Chociaż to jest super. To ci się podoba. Tak. Dobra. Y...